To historia o anioł i piękna, jasno-niebieska dziewczyna, moja najmłodsza, królowa świata, pani, królowa muzyki, wróć jeszcze raz do mnie. Krzywdy, brak miejsca, złamane zasady wychowania bez okazywania uczucia, szczęścia i miłości BOLI najbardziej, jednak brak mej kochanej, myśl, że już nigdy jej nie zobaczę, BOLI najmocniej. To najokrutniejszy ból. Wszyscy źli, ona jedna okazała trochę dobra mi, tylko spójrz. Chcę cię widzieć, chcę cię słyszeć, chcę cię czuć. Kocham cię całym sercem. Każdy dzień bez ciebie to najokrutniejszy ból. Krzywdy, brak miejsca, złamane zasady wychowania bez okazywania uczucia szczęścia i miłości BOLI najbardziej, jednak brak mej kochanej, myśl, że już nigdy jej nie zobaczę, BOLI najmocniej to najokrutniejszy ból. Wszyscy źli, ona jedna okazała trochę dobra mi. Tylko spójrz. Uwierz mi, zastąpiłaś mama dziewczynę, przed ludźmi jesteś dla mnie wszystkim muzyką. Nie chcę fałszywej uwagi, dumy czy miłości, gdy i tak wszystko będzie na odwrót. Wolę tę szczerą, prawdziwą ponad wszystko, ponad własne życie. Kocham cię i nie obchodzi mnie twój wiek.